Chodziły takie słuchy dzisiaj wśród chłopaków z pola, że trening za łatwy. Podzielasz tę opinię?
Szczerze powiem, widziałem, jak biegali. Słyszałem tylko plotki, że było ciężej niż wczoraj, a wczoraj też nie było łatwo, więc na pewno jest to drugi dzień już ciężki, no ale myślę, że po to tutaj przyjechaliśmy. Wszyscy są świadomi tego, jakie mamy cele w tym sezonie, więc absolutnie nikt tutaj nie narzeka. Są uśmiechy, są żarty, więc każdy wie, że tutaj przyjechaliśmy przede wszystkim do pracy.
Słuchaj, wasz tryb dnia to jest raczej wstać, zjeść, trening i spać?
Tak, dokładnie tak i e, bo tutaj przyjechaliśmy, bo powtórzę jeszcze raz. Mamy do tego bardzo mm, przyjemne warunki, przede wszystkim jest dużo słońca, bardzo dobre boiska. E, mamy z sobą panią, która też przyrządza nasze ulubione potrawy, więc wszystko jest, myślę, no, na jak najwyższym poziomie, więc tutaj tylko trzeba pracować.
No, trenuje z wami nastoletni jeszcze Czarek Miszta, najmłodszy tutaj z całej ekipy. Bardzo... Jaka, jaka jest w ogóle różnica pomiędzy Czarkiem a wami? Czy jak oceniłbyś postępy swojego młodszego kolegi?
Myślę, że już mógłbym być jego ojcem prawie, ale, ale to jest, myślę, naturalne, że przychodzą młodzi, e, powoli ci starsi, e, wiadomo, jest bliżej końca niż, niż początku i też to jest, uważam, bardzo dobre dla niego, że może się tutaj od nas uczyć, ode mnie, od drugiego Radzia, więc to jest na pewno bardzo, bardzo pozytywne dla niego, że może przede wszystkim techniczne rzeczy podpatrywać. Myślę, że, że na pewno mu to pomoże w przyszłości.
Dużo trenujecie? Ciężko trenujecie w takim razie jak w szybki sposób zregenerować się?
No przede wszystkim jedzenie, to jest podstawa, odżywki, które tutaj też mamy przygotowane. No i przede wszystkim sen. Sen na każdym kroku, gdzie tylko możemy go złapać, to go łapiemy i na tym się skupiamy teraz przede wszystkim. Bardzo podoba mi się świadomość u chłopaków wszystkich, który, którzy wiedzą, jak to wszystko powinno funkcjonować i tutaj duży, duży plus dla całego zespołu.
Pracujecie, <clears throat> pracujecie dużo nad grą nogami, grą na przedpolu, to jest to ten cel na początek zgrupowania?
Pracujemy tak, bo uważam, że w tych elementach jeszcze jest dużo do poprawy, jak w każdych innych, ale trener przede wszystkim wymaga od nas bardzo dokładnej gry nogami. Ja nie ukrywam, ja bardzo lubię ten, ten element, więc to jest czysta przyjemność. Nie jest łatwo, ale, ale na tych boiskach i w tej, w tej atmosferze tutaj to jest naprawdę czysta przyjemność.